Witam wszystkich. Dzisiaj taki szczególny dzień. Postanowiłem moich znajomych nabrać dzisiaj na fejsie, że wybrałem się w podróż. Miałem w ogóle plan, żeby zrobić więcej zdjęć, taką fikcyjną podróż zrobić, ale zapomniałem o jednym szczególe, że za każdym razem, kiedy miałem te zdjęcia z pociągów, za każdym razem byłem inaczej ubrany. Nie było takich zdjęć, żeby po prostu kilka zdjęć w pociągach zrobić. Miałem tylko dwa zdjęcia. To musiały być takie zdjęcia po prostu archiwalne z danego dnia. Wiele osób się dało nabrać, ale niektórzy przekonali, zrozumieli, że po prostu to nie był żart. To był żart właśnie, a niektórzy nie skumali, myśleli, że naprawdę się wybieram gdzieś. Mateusz Kwiatkowski, pozdrawiam, Maciej, pozdrawiam, Kruk. Sobota w domu. Dzisiaj cały dzień sobie oglądałem te takie nagrania swoje, jak zawsze mówię o tym, taki pamiętnik, to jest pierwszy dzień miesiąca. Jeszcze porządki musiałem zrobić. Jeszcze robiłem większe porządki przed niedzielą palmową, ale teraz w tygodniu jeszcze zrobię coś. No trzeba się odżywiać na rowerze, jak się jedzie. To trzeba się nie tylko picie mieć, ale i jakieś jedzenie, bo to jednak człowiek wysiada. Jakieś odpoczynki pewnie po drodze też. Umyłem okna właśnie wczoraj. No jakieś batony, właśnie coś takiego, nawet to, że coś energię dawało. Na rowerze tak dużo nie robiłem, może 60 kilometrów. Ale już musiałem coś zjeść po prostu. Tylko wystarczyło tylko picie, żeby... Zdarzyło się albo do Skierniewic, albo do Sochaczewa zdarzyło się pojechać. Raz do Bielaw z kolegą, jak się we dwójkę jedzie, to jest raźniej. To wtedy 60 było. Dookoła po prostu, nie najkrótszą drogą. Co to jest Lambert Duran? Ja będę musiał usunąć tę osobę. Dziwna postać. Podejrzewam, kto to jest nawet. No nie wiem, kto to, bo tak zacząłem coś podejrzewać. W, coś to, W, M. Zacząłem coś podejrzewać tutaj. Ta osoba coś przypominała, przypomina kogoś, kto mnie troszkę krytykował.
Latam, latam. Dzisiaj nie latałem, deszcz padał. Byłem zajęty po cały dzień. Czesław Paszko, coś takiego. Tą osobę mi twarz przypomina coś. Wciągnęło mi to latanie dronem. Nawet myślałem sobie wieczorem polecić jeszcze nad Łowiczem. Bo ten dron nawet jest tak ustawiony, że lepiej filmuje niż ten stary. A to kwestia ustawień aparatu jest, żeby... Wydawało mi się, że lepsze zdjęcia nocne zrobiłem. Tylko on ma taką wadę, że na tle gwiazd, no jak są chmury, to jeszcze w porządku, ale na tle gwiazd może być wcale niewidoczny. Ja mam tylko jedną lampkę, a mówi się, że przy dolotów nocnych dron miał z boku widoczne te światełka też. Ten Mavic Mini właśnie coś, tutaj producent nie pomyślał się, to mniejszą wagę drona zrobić, ale nie pomyślał, że miał oświetlenie odpowiednie. Żeby przy silnikach były jakieś lampki. Silniki się włączają, żeby od razu zasilane od silniku było. Można dokupić, ale wtedy dron jest cięższy, ale kto to będzie sprawdzał. Specjalne oświetlenie. Zgłaszam lot. A dlaczego miałem nie zgłaszać? Takie przepisy niby są, że... Chociaż uważam, że jak się lata, na przykład ktoś lata nisko, powiedzmy do wysokości tam drzew, budynków, to nie powinno być takiej konieczności. Wiadomo, tam samolot, helikopter nie pojawi się w jakimś ciasnym miejscu. Chociaż na polu, no wiadomo, w każdej chwili coś może wylądować w otwartym terenie. Ale i tak to trzeba pilnować, czy widzę, że awionetki tu latają w okolicy. Strach w Bobrownikach na przykład wystartować, bo tam awionetki startują z lotniska. Ja wiem, że to był żarcik, bo już drugi raz dzisiaj mi ktoś napisał taki żarcik, że coś jest. Ja wymyśliłem żarcik na fejsie, że podróżuję uznamem. <laughs> Napisałem, miałem napisać Warta, napisałem Warta na początku, ale okazało się, że Warta jest od 8 coś, a ja napisałem to już po 6. Miałem w ogóle całą trasę sobie wymyślić pociągiem, tylko zapomniałem, że nie mam takich zdjęć i był jednakowo ubrany i było trochę dziwne, że tutaj inna kurtka, tu inna bluzka. Co to jest? 510? 510? Halo?
Cześć, Daniel.
Kto mówi?
A znajomy z live'a, bo mam takie pytanko do ciebie.
No.
Bo ktoś, dowiedziałem się od pewnej osoby, że zacząłeś pracę w Kauflandzie na kasie. Czy to prawda, czy to żart Prima Aprilis?
Co? Nie, nie. Nie, to żarcik był.
A nie, no spoko, bo tam widzę, że lubisz ten Kaufland i mówię, może zacząłeś pracę tam.
Nie, nie, nie.
No dobra, to trzymaj się, pozdrawiam cię, Daniel.
Wiem, że OSP Kiernozia ma mieć promesę na nowy wóz. Dostała promesę na nowy wóz podobno. Chociaż z tym zgłaszaniem lotu się zdarzyło kiedyś, że zasięgu internetowego nie miałem. Poza zasięgiem byłem. Także tak latałem nielegalnie. <laughs> Gdzieś tam na wiosce się lata, to właśnie są takie miejsca, gdzie jest zasięg kiepski po prostu. Daleko jest od nadajników. Jest problem. O, jeszcze szybki. Halo.
To hej kapitanie, słyszałem podobno, że rentę dzisiaj oddałeś.
Co?
Hej kapitanie, słyszałem, że podobno rentę dzisiaj oddałeś, zrzekłeś się renty.
Co ty pieprzysz, człowieku? Żegnam, dobranoc. Tak, no takie żarty to nie ze mną. Dobra, już jest, to się zaczyna. No i co ja... Już w tym kanale. Ustawiałem miesiąc subów i teraz okazuje się, że jest za mało. To niektórzy nie potrafią się zachowywać. No. Już numer przestał poprzedni działać, bo już jest... Chociaż nie tam, ważność konta jeszcze chyba była, ale raczej jest wyłączony ten telefon. No jest coś tam. Miało to rzekomo odstraszyć, ale widać, że nie odstrasza. I numer prywatny. Halo.
Cześć, cześć Daniel. Powiedz mi, czy byłeś przed świętami u spowiedzi?
Jutro będę.
A będzie niewinna uciecha jutro?
Co za debil. No. Co za debil. Takie rzeczy gada. Później będzie to z tego, to będzie, wiesz, że to jest nagrywane i będzie z tego hej robiony jakiś. Nie, kogoś się nudzi. Zakład pogrzebowy, słucham. <laughs> Ja się nie zdenerwowałem, jak Mekę Pańską czyta, no nie lubię stać zbyt długo, ale i siedzieć też, chociaż teraz lepiej się w kościele czuję generalnie, tylko muszą leki zadziałać.
I dlatego wolę w niedzielę palmową iść do spowiedzi zawsze. To mi odwraca trochę uwagę. Chociaż zdarzało się, że jeszcze przed czytaniem Męki Pańskiej mnie wyspowiadano i wtedy musiałem jakoś tam wytrzymać, ale świadomość, że byłem u spowiedzi, już to czasem uspokaja właśnie, się lepiej czuję. Ale ogólnie w kościele nie tak źle było. Kostnica, słucham? <laughs> No, będę sobie żarty robił z was. Nie, komuś się nudzi. Agencja towarzyska, słucham?
Witam, dzień dobry. Mam pytanie, Daniel. Chciałem się zapytać, o co chodzi z tą niewinną uciechą, bo
Spadaj. Dobra, koniec. Koniec. Koniec, koniec. <laughs> Zakaz jedzenia mięsa. Nie wiem, to jakiś wymysł. Chociaż ja wiem, czy robaki takie złe, no już jakieś dodatki stosują, słyszałem. Ale to nie może zastąpić całkowicie mięsa, to jakiś tam dodatek. Tak jak gdzieś tam się brzydzimy, że żaby jedzą we Francji bodajże. U nas znowu obcokrajowcy się dziwią, jak można zepsute ogórki jeść, kiszone ogórki. Że to jest kwestia też przyzwyczajenia do pewnych rzeczy pewnie. Czy zepsutą kapustę, na przykład kiszoną kapustę. No, bigos jest znaną potrawą, gdzieś za granicą to jest egzotyczne. Też jakieś tam źródło białka jest podobno. No. Pytanie, czy nie będzie taka pogoda, że nie pozwoli w ogóle uprawiać u nas, po prostu susza, uprawiać paszy dla zwierząt. I okaże się, że <laughs> trzeba będzie hodować robaki, bo one może mają mniejsze wymagania, no nie wiem, ale raczej no, póki co na razie wszystko jest. Technika nawadniania pól wchodzi. Powinno jeszcze być więcej zatrzymywania wody.
Komuś się nudzi. No nie, no to już się zaczyna dziać tutaj. 514, ktoś tu dzwonił. Dobra. Komuś się nudzi po prostu. Wystarczy, że jakiś wulkan większy wybuchnie i się ochłodzi, albo... Nie wiem. Oglądam taki... Już komuś się nudzi. Dobra. Musimy chyba kończyć to, bo widzę, że komuś się nudzi. No, nocna szaman. Nie no. Nie będę tolerował. 10 lat temu była Wielkanoc, drugi dzień Wielkanocy był i pełno śniegu było. 1 kwietnia. To nic nowego, że tam śnieg pada o tej porze roku. No nie mogłem normalnie prowadzić tego, bo już zaczyna się. Tak, w 2013 tak było właśnie. Bo oglądałem właśnie te nagrania swoje archiwalne przed 10 lat, z drugiej połowy marca. Akurat mam to zarejestrowane. Ale tak być nie może, że są oszukiwane lokale gastronomiczne. No. Ja tyle razy mówię, że tak nie wolno robić. A później wychodzę na oszusta. Już zawiadomię policję, to później ja będę miał problem. Chociaż tutaj policja prowadziła sprawę. Policja wie o tym. Gorzej, że będą jeszcze każą będą wzywać. No znowu, nie, kończymy tego live'a. Dobranoc.